Siedzę w chłodnej sali notarialnej, a słowa córki wciąż dźwięczą mi w uszach, jak echo w pustej katedrze. Po co ci dom, skoro i tak umrzesz? Pamiętam dokładnie ten moment sprzed 3 miesięcy, gdy Kasia rzuciła te słowa z taką nonszalancją, jakby mówiła o pogodzie. Teraz, gdy notariusz Paweł Kowalski odbezpiecza kopertę z moim testamentem, widzę jej twarz. Blade, napięte usta, oczy unikające mojego wzroku. Agnieszka, moja druga córka, siedzi obok niej z zaciśniętymi dłońmi. W sali panuje cisza tak gęsta, że słyszę bicie własnego serca. Jakub, mój syn, wpatruje się w podłogę, a jego żona Natalia nerwowo przestawia torebkę na kolanach. Wszyscy czekają. Wszyscy myślą, że wiedzą, co usłyszą. Notariusz przesuwa okulary na nosie i zaczyna czytać. Pierwsze słowa sprawiają, że atmosfera w pomieszczeniu zmienia się jak przed burzą. Kasia podnosi głowę, jej oczy rozszerzają się ze zdziwienia. To nie jest to, czego się spodziewała. Nikt z nich nie spodziewał się tego, co zaraz usłyszą. A ja siedzę spokojnie, obserwując ich twarze, wiedząc, że za chwilę zrozumieją, jak bardzo się mylili co do mnie, co do mojej miłości i co do tego, kim naprawdę jestem. Wszystko zaczęło się rok temu, gdy lekarz powiedział mi o diagnozie. Rak trzustki, trzeci stopień zaawansowania. Siedziałem w jego gabinecie w szpitalu na Banacha w Warszawie, słuchając słów, które zmieniły wszystko. Panie Henryku, musi pan wiedzieć, że mamy do czynienia z bardzo agresywną formą choroby. Rokowania są niepomyślne. Doktor Kowalczyk mówił spokojnie, ale widziałem w jego oczach współczucie. Miałem 68 lat. Byłem zdrowy jak kon przez całe życie, a teraz nagle dowiadywałem się, że zostało mi może rok, może dwa, jeśli będę miał szczęście. Wracałem do domu w Konstancinie Jeziornie w milczeniu. Mój dom, ten sam, który kupiliśmy z żoną Anią 30 lat temu, gdy dzieci były małe. Dwupiętrowa willa z ogrodem, gdzie Kasia uczyła się jeździć na rowerze, gdzie Agnieszka pierwszy raz pocałowała chłopaka, gdzie Jakub budował domki na drzewie. Ania odeszła 5 lat temu, zabierając ze sobą większość śmiechu i ciepła, ale dom wciąż był pełen wspomnień. Tego wieczoru postanowiłem nie mówić dzieciom o diagnozie od razu. Chciałem mieć czas, żeby to wszystko przemyśleć, żeby zdecydować, jak to im przekazać. Ale życie miało inne plany. Tydzień później Kasia przyszła do mnie z propozycją. Siedziała w salonie, popijając kawę, której nawet nie tknęła, i mówiła o racjonalnych rozwiązaniach. Tato, posłuchaj, masz ten wielki dom, sam w nim mieszkasz, a my z Krzysztofem ciągle wynajmujemy mieszkanie na Mokotowie. Dlaczego nie sprzedałbyś tego domu i nie kupiłbyś sobie czegoś mniejszego? Coś bardziej odpowiedniego dla seniora. A nam dałbyś pożyczkę na własne mieszkanie? Patrzyłem na nią i widziałem córkę, którą kochałem bez granic, ale także kobietę, która zapomniała o wartościach, które starałem się jej wpajać. Kasia była prawniczką, miała dobrą pracę w kancelarii na Żoliborzu, a jej mąż Krzysztof pracował w banku. Zarabiali razem ponad 20 tysięcy miesięcznie, ale jakoś nigdy nie starczało im na własne mieszkanie. Dlaczego nie może być tak, że po prostu będziecie cierpliwe? Spytałem. Dom zostanie wam po mnie, w końcu nie zamierzam go zabrać ze sobą na cmentarz. I wtedy padły te słowa. Kasia wstała, postawiła filiżankę na stoliku tak mocno, że kawa się rozlała i powiedziała z irytacją: po co ci dom, skoro i tak umrzesz? Przecież to tylko kwestia czasu. Mógłbyś teraz nam pomóc, gdy tego potrzebujemy. Cisza, która nastąpiła po tych słowach, była ogłuszająca. Patrzyłem na moją córkę i nie mogłem uwierzyć, że to ona to powiedziała. Ta sama dziewczynka, którą nosiłem na rękach, gdy była chora, ta sama, której czytałem bajki na dobranoc, ta sama, którą pocieszałem po pierwszym złamanym sercu. Kasia, zacząłem, ale ona już zbierała torebkę. Przemyśl to, tato, to naprawdę rozsądne rozwiązanie dla wszystkich. I wyszła, zostawiając mnie samego z rozsypaną kawą na stole i rozbitym sercem. Tej nocy nie mogłem spać. Siedziałem w ogrodzie, patrząc na gwiazdy i myśląc o słowach córki. Może miała rację, może rzeczywiście po co mi ten dom, ale jednocześnie czułem się zraniony w sposób, którego nie potrafiłem opisać. To nie były tylko słowa o domu, to było coś głębszego. Następnego dnia zadzwoniłem do Agnieszki. Moja średnia córka zawsze była najbardziej empatyczna z całej trójki. Pracowała jako pielęgniarka w szpitalu dziecięcym na Żwirki i Wigury i miała to rzadkie dary rozumienia ludzkiego cierpienia. Tato, co się stało? Brzmi pan, jakby świat miał się zawalić. Jej głos w słuchawce był ciepły i pełen troski. Aga, muszę ci coś powiedzieć i Kasię też będzie trzeba poinformować i Kubę, ale chciałem zacząć od ciebie. Spotkaliśmy się w kawiarni na krakowskim Przedmieściu. Agnieszka przyszła prosto z dyżuru, wciąż w białym fartuchu pod kurtką. Gdy powiedziałem jej o diagnozie, zobaczyłem, jak jej twarz się zmienia. Najpierw niedowierzanie, potem ból, a na końcu determinacja. Ile czasu? Spytała, chwytając mnie za rękę. Trudno powiedzieć. Rok, może dwa. Płakała. Płakała otwarcie, nie wstydziła się łez przed innymi gośćmi kawiarni. A ja czułem się winny, że sprawiłem jej taki ból. Musimy powiedzieć Kasi i Kubie, powiedziała w końcu. I musimy być razem w tym wszystkim. Ale gdy następnego dnia zebraliśmy się wszyscy w moim domu, reakcje były bardzo różne. Jakub, mój syn, przyjął wiadomość z widocznym wstrząsem, ale po chwili objął mnie i powiedział: Będziemy z tobą, tato. Do końca. Kasia jednak zareagowała inaczej. Siedziała sztywno na kanapie i słuchała w milczeniu. Gdy skończyłem mówić, przez długą chwilę nie odezwała się ani słowem. W końcu spytała, to ile zostało czasu na załatwienie Praktycznych spraw? Praktycznych spraw. Nie jak możemy ci pomóc, czy jak się czujesz. Praktycznych spraw. Kasia. Agnieszka nie kryła oburzenia. To jest nasz ojciec. Wiem, kim jest. Ale musimy być realistami. Jeśli tata ma tak mało czasu, to trzeba pomyśleć o przyszłości. I wtedy zrozumiałem. Dla Kasi ta wiadomość nie była tragedią. To była informacja, która zmieniała jej kalkulacje dotyczące domu. W następnych tygodniach zacząłem chemioterapię. To było piekło, nudności, zmęczenie, utrata apetytu. Agnieszka przyjeżdżała do mnie co drugi dzień. Gotowała, sprzątała, po prostu była. Jakub z Natalią odwiedzali mnie w weekendy. Natalia przynosiła domowe ciasta, a mały Michał, ich sześcioletni syn, rysował mi obrazki, które miały mnie rozweselić. Kasia pojawiała się rzadko. Zwykle dzwoniła, pytała, jak się czuje i kończyła rozmowę frazesem o tym, że ma dużo pracy. Ale gdy już przychodziła, zawsze znajdowała sposób, żeby poruszyć temat domu. Tato, może jednak warto byłoby pomyśleć o przeprowadzce do czegoś mniejszego. Utrzymanie tego domu to spory koszt, a w twoim stanie... W moim stanie co? Pytałem. No wiesz, może lepiej byłoby, gdybyś mieszkał bliżej szpitala albo w apartamentowcu z windą. Za każdym razem odmawiałem. Nie dlatego, że chciałem być uparty. Po prostu ten dom był ostatnim kawałkiem życia z Anią, ostatnim miejscem, gdzie czułem się naprawdę u siebie. Ale Kasia nie dawała za wygrane. Przynosiła prospekty mieszkań, pokazywała ogłoszenia w internecie, opowiadała o rozsądnych inwestycjach. Aż w końcu, podczas jednej z takich rozmów, straciłem cierpliwość. Kasia, dlaczego to dla ciebie takie ważne? Bo martwię się o ciebie, tato. Nie, nie martwisz się o mnie. Martwisz się o dom, o to, co z nim będzie, gdy mnie zabraknie. Jej twarz się napięła. To niesprawiedliwe. Niesprawiedliwe? Wiesz, co jest niesprawiedliwe? To, że jedyne rozmowy, które ze mną prowadzisz, dotyczą pieniędzy i nieruchomości. Kiedy ostatni raz spytałaś, jak naprawdę się czuję? Kiedy ostatni raz po prostu ze mną zostałaś, żeby pobyć? I wtedy to powiedziała. Po raz drugi. Tato, próbuję być praktyczna. Po co ci dom, skoro i tak umrzesz? Tym razem te słowa uderzyły mnie jeszcze mocniej. Nie tylko dlatego, że były okrutne, ale dlatego, że zdałem sobie sprawę, że dla mojej córki stałem się już niemal nieboszczykiem. Kimś, kto tylko przeszkadza w realizacji jej planów. Tej nocy wiele myślałem. O dzieciach, o tym, jak je wychowywałem, o tym, gdzie popełniłem błędy. Kasia zawsze była najbardziej ambitna, najbardziej skoncentrowana na sukcesie. Może za bardzo ją popychałem do osiągnięć? Może zapomniałem nauczyć jej empatii? Ale równocześnie myślałem o Agnieszce i Jakubie. O tym, jak bardzo się starali, jak bardzo chcieli spędzić ze mną każdą możliwą chwilę. O tym, jak mały Michał pytał dziadka, czy da radę przyjść na jego przedstawienie w szkole za 2 miesiące. I wtedy przyszła mi do głowy pewna myśl.
Idea, która początkowo wydawała mi się szalona, ale im więcej o niej myślałem, tym bardziej wydawała mi się sprawiedliwa. Następnego dnia zadzwoniłem do notariusza Pawła Kowalskiego. Znałem go od lat. Prowadził sprawy prawne mojej firmy budowlanej, zanim przeszedłem na emeryturę. Henryku, jak się miewasz? Słyszałem o sytuacji. Paweł, chciałbym sporządzić testament i chciałbym, żeby został odczytany w obecności całej rodziny. Oczywiście, to normalna procedura, ale chciałbym, żeby odczytanie miało miejsce za mojego życia. Cisza w słuchawce. Henryku, to bardzo nietypowa prośba. Wiem, ale mam swoje powody. Spotkaliśmy się w jego kancelarii tydzień później. Paweł wysłuchał moich życzeń z rosnącym zdumieniem. Jesteś pewien tego, co robisz? Nigdy nie byłem niczego bardziej pewien. To może zrujnować twoje relacje z dziećmi. Paweł, jedna z moich córek uważa, że jestem już praktycznie martwy. Więcej zrujnować się nie da. Testament został sporządzony zgodnie z moimi życzeniami. Przez następne tygodnie żyłem z tą wiedzą, obserwując swoją rodzinę, obserwując, jak różnie się do mnie odnoszą. Agnieszka nadal przyjeżdżała regularnie. Przynosiła mi książki, rozmawiała o wszystkim i o niczym, pomagała mi w ćwiczeniach rehabilitacyjnych. Pewnego dnia, gdy siedziała przy moim łóżku i czytała mi fragmenty z Lalki Prusa, mojej ulubionej książki, spytałem ją: Aga, gdybym zostawił ci wybór między spadkiem a czasem spędzonym ze mną teraz, co byś wybrała? Spojrzała na mnie z zdziwienia. Co to za pytanie, tato? Oczywiście czas z tobą. Pieniądze można zarobić, ale ciebie już nie będzie. Jakub też był przy mnie. W weekendy przyjeżdżał z rodziną, a mały Michał zasypywał mnie pytaniami o wszystko. Dziadku, dlaczego ludzie chorują? Dziadku, czy w niebie też są domy? Dziadku, czy będziesz mnie oglądał z nieba, jak będę grał w piłkę? Pewnego sobotniego popołudnia, gdy Jakub pomagał mi w ogrodzie przy przycinaniu róż, powiedział: Tato, wiem, że Kasia zachowuje się źle, ale ona też cierpi. Po swojemu. Jak to? Spytałem. Ona po prostu nie potrafi sobie poradzić z tym, że cię traci. Więc udaje, że to wszystko to tylko formalności do załatwienia. Może miał rację, ale ja już podjąłem decyzję. Kasia przez te kilka miesięcy odwiedzała mnie sporadycznie. Za każdym razem przychodziła z nowymi propozycjami dotyczącymi reorganizacji majątku. Pokazywała mi mieszkania na sprzedaż, obliczała, ile zostałoby pieniędzy po zakupie czegoś mniejszego, planowała przyszłość, w której mnie już nie było. Pewnego razu, gdy siedziała przy kuchennym stole z laptopem, pokazując mi kolejne oferty, spytałem ją: Kasia, a gdybym wyzdrowiał? Gdyby lekarze się mylili i okazało się, że mam jeszcze 10 lat życia? Spojrzała na mnie z irytacją. Tato, nie bądź naiwny. Słyszałeś, co mówili lekarze. Ale gdyby?
Nie ma żadnego gdyby, musisz być realistą. I zrozumiałem, że w jej umyśle już nie żyję. Jestem tylko przeszkodą w drodze do dziedziczenia. Im bliżej było do umówionego terminu odczytania testamentu, tym bardziej byłem pewien swojej decyzji. Nie robiłem tego z zemsty. Robiłem to z miłości. Z miłości do dzieci, które pokazały mi, co znaczy rodzina, i z miłości do dziecka, które zapomniało, co to znaczy. Dzień przed odczytaniem testamentu Agnieszka przyszła do mnie z płaczem. Tato, ja nie chcę żadnych pieniędzy ani domu. Chcę tylko, żebyś został ze mną jak najdłużej. Objąłem ją i poczułem, jak łzy napływają mi do oczu. Aga, ja też chciałbym zostać, ale nie wszystko zależy od nas. Obiecaj mi, że będziesz walczył. Obiecaj, że nie poddasz się. Obiecuję. I dotrzymałem słowa. Walczyłem. Nie z chorobą, z tym, że moja rodzina się rozpada. Walczyłem o to, żeby odzyskać córkę, którą straciłem gdzieś po drodze. Kiedy siedzimy teraz w sali notarialnej, a Paweł kończy czytać testament, w pomieszczeniu panuje absolutna cisza. Kasia jest blada jak ściana. Agnieszka płacze, ale to są łzy ulgi i szczęścia. Jakub uśmiecha się, a Natalia ściska jego rękę. Zgodnie z wolą zmarłego, zaczyna Paweł, ale przerywam mu. Przepraszam, ale nie jestem jeszcze zmarły, mówię, wstając z krzesła. I chciałbym powiedzieć kilka słów. Kasia patrzy na mnie z niedowierzaniem. Tato, co to ma być? To ma być lekcja, Kasia. Lekcja o tym, co naprawdę jest ważne w życiu. Biorę głęboki oddech i mówię dalej. Dom, o który tak się martwisz, dom, który uważasz za najważniejszą rzecz, którą mogę ci zostawić, przekazuję fundacji. Fundacji, która będzie pomagać chorym dzieciom i ich rodzinom. Kasia wstaje tak gwałtownie, że przewraca krzesło. Nie możesz tego zrobić. Mogę. I robię, ale to nie koniec. Odwracam się do Agnieszki i Jakuba. Wam zostawiam coś o wiele cenniejszego. Zostawiam wam swoje oszczędności, ale pod jednym warunkiem. Że będziecie je traktować nie jako zastępstwo za czas, który razem spędziliśmy, ale jako fundusz na wspólne doświadczenia z waszymi dziećmi, na podróże, na edukację, na wszystko, co pomoże wam stworzyć wspomnienia. Agnieszka szlocha. Tato, a tobie, Kasia, zwracam się do najstarszej córki. Zostawiam coś, co jest dla mnie najcenniejsze. Zostawiam ci możliwość. Jaką możliwość? Pyta zła i zdezorientowana. Możliwość poznania mnie na nowo. Możliwość spędzenia ze mną czasu, który mi został, nie myśląc o testamentach i spadkach. Możliwość bycia moją córką, a nie beneficjentką. Kasia stoi w milczeniu. Łzy płyną jej po policzkach. Dom możesz ode mnie kupić, kontynuuje.
Za symboliczną złotówkę, ale pod warunkiem, że przez następny rok, każdy miesiąc spędzisz ze mną przynajmniej jeden dzień, cały dzień, nie rozmawiając o interesach, nie planując przyszłości, po prostu będąc moją córką. To nie fair, szepcę. Co nie jest fair, Kasia? To, że chcę spędzić z tobą czas? To, że chcę cię poznać jako dorosłą kobietę, a nie tylko jako kogoś, kto czeka na mój spadek? Podchodzę do niej i biorę jej dłonie w swoje. Kochanie, ja nie robię tego z złości. Robię to, bo cię kocham. I wiem, że gdzieś w środku wciąż jesteś tą dziewczynką, która przynosiła mi rysunki ze szkoły i chciała być najlepszą córką na świecie. Kasia płacze teraz otwarcie. Tato, ja się boję. Czego się boisz? Boję się, że cię stracę. Boję się, że nie będę umiała żyć bez ciebie, więc udaję, że już cię nie ma, że to wszystko to tylko formalności. Obejmuję ją i czuję, jak moje własne łzy mieszają się z jej łzami. Kochanie, stracisz mnie. To prawda, ale nie dzisiaj, może nie jutro. Mamy czas, mamy szansę na poznanie się na nowo. W tej chwili czuję, jak moja rodzina łączy się ponownie. Agnieszka obejmuje nas obu, Jakub dołącza do objęcia, a nawet mała Natalia nie może powstrzymać łez. Paweł, mówię do notariusza, czy mógłbyś dodać coś do testamentu? Oczywiście. Gdyby Kasia wywiązała się z naszej umowy, gdyby spędziła ze mną ten rok, chciałbym, żeby po mojej śmierci otrzymała połowę środków przeznaczonych dla fundacji. Nie jako spadek, ale jako podziękowanie za to, że dała swojemu ojcu szansę na poznanie swojej córki. 3 miesiące później siedzę w ogrodzie z Kasią. Przyszła dziś rano z koszem pełnym składników na pierogi ruskie. Moje ulubione. Przez cały dzień gotowaliśmy razem, rozmawialiśmy o jej pracy, o tym, czego naprawdę chce od życia, o tym, jaką matką chciałaby być dla dziecka, które spodziewa się z Krzysztofem. Tato, mówi, nakładając na talerz kolejnego pieroga, czy możesz mi opowiedzieć o tym, jak poznałeś mamę? Uśmiecham się. To pierwsze pytanie, które mi zadaje, niezwiązane z praktycznymi sprawami. Oczywiście, kochanie. To była jesień 1982 roku. I opowiadam o pierwszym spotkaniu z Anią na uniwersytecie, o tym, jak przez 3 miesiące nie miałem odwagi jej zaprosić na kawę, o tym, jak w końcu się odważyłem i zepsułem wszystko, wylewając na nią herbatę. Kasia śmieje się. Pierwszy raz od miesięcy słyszę jej szczery śmiech. A potem? Co się stało? Potem twoja mama powiedziała, jeśli następnym razem przyniesiesz ręcznik, to może pójdę z tobą na tę kawę. Rozmawiamy do późnego wieczora. O rodzinie, o marzeniach, o strachu przed przyszłością. Kasia mówi mi o swoich obawach związanych z macierzyństwem, o tym, że boi się nie być tak dobrą matką, jak Ania była dla nich. Kasia, mówię, biorąc jej rękę, twoja mama też się bała, każdy rodzic się boi, ale miłość zawsze znajduje sposób. Gdy wyjeżdża, obejmuje mnie mocno i szepce, Dziękuję, tato, za dzisiaj, za wszystko. Stoję w progu i patrzę, jak jej samochód znika za zakrętem. Jutro przyjdzie Agnieszka z małym Michałem. Pojutrze Jakub pomoże mi przy naprawie płotu. A za tydzień znów przyjdzie Kasia. Choroba nie ustąpiła. Wciąż walczę z każdym dniem, ale już nie walczę sam. Mam moją rodzinę, prawdziwą rodzinę. Taką, która wie, że najcenniejsze rzeczy to nie te, które można odziedziczyć, ale te, które można przeżyć razem. Dom wciąż stoi. Kasia będzie go mogła kupić za symboliczną złotówkę, gdy spełni warunki testamentu. Ale już wiem, że gdy to się stanie, nie będzie to dom, o który walczyła z chciwości. Będzie to dom pełen wspomnień, które razem stworzyliśmy w tym ostatnim roku. Czasami największy dar, jaki możemy komuś dać, to nie pieniądze czy nieruchomości. To szansa na odkrycie, co naprawdę znaczy kochać i być kochanym. To lekcja o tym, że życie mierzy się nie w latach, ale w chwilach, które mają znaczenie. A ja miałem szczęście. Miałem szansę nauczyć swoją córkę tej lekcji, zanim było za późno. I ona miała szansę nauczyć swojego ojca, że miłość zawsze może zwyciężyć strach. To jest najcenniejszy spadek, jaki mogę zostawić swoim dzieciom. Nie dom, nie pieniądze, ale świadomość, że pomimo wszystko, co nas dzieli, miłość rodzinna jest silniejsza niż jakiekolwiek różnice. I gdy przyjdzie mój czas, odejdę spokojnie, wiedząc, że zostawiam za sobą nie tylko rzeczy materialne, ale coś o wiele ważniejszego – rodzinę, która wie, jak być rodziną. Tej nocy, gdy kładę się spać w swoim domu w Konstancinie Jeziornie, myślę o tym, jak bardzo wszystko się zmieniło od tego dnia, gdy Kasia powiedziała: po co ci dom, skoro i tak umrzesz? Teraz już wiem odpowiedź. Dom nie jest po to, żeby w nim umrzeć. Dom jest po to, żeby w nim żyć. I ja żyję. Każdego dnia, każdej chwili, którą spędzam z moimi dziećmi. To jest cel istnienia tego domu. To jest cel mojego życia. A testament? Testament to nie tylko dokument o tym, kto co odziedziczy. To także dokument o tym, kim jesteśmy jako ludzie i jakie wartości chcemy przekazać następnym pokoleniom. Mój testament nauczył moją rodzinę, że najważniejszy spadek to nie rzeczy, ale relacje. I że nigdy nie jest za późno, żeby te relacje naprawić. Jeśli ta historia poruszyła wasze serca, jeśli sprawia, że myślicie o waszych własnych rodzinach i relacjach, zostańcie ze mną na tym kanale. Subskrybujcie, bo opowiem wam więcej historii o tym, co naprawdę ma znaczenie w życiu. W komentarzach napiszcie, jakie wartości są dla was najważniejsze w rodzinie i czy kiedykolwiek musieliście walczyć o naprawienie relacji z bliskimi osobami. Wasze historie także mają znaczenie i może ktoś dzięki nim zrozumie, że warto walczyć o miłość, nawet gdy wydaje się, że wszystko stracone. Do zobaczenia w następnym filmie.